Witam Was serdecznie w Autoprofesja. Dzisiaj mam dla Was Suzuki Vitarę. Samochód modny S U V, ładny i podoba się ludziom. Zobaczcie. Vitara jest z piętnastego roku. Miała jedną właścicielkę. Jest bezwypadkowa, ma oryginalny lakier na całej karoserii. No i do tego ładna, bo uchowała się, nie ma właściwie żadnych uszkodzeń. Więc wóz ma dziewięć lat i prezentuje się, jakby była dużo, dużo świeższa. No i też to nadwozie nie zestarzało się, jest już nowa wersja Vitary, ale jakoś tam dla osób niezbyt przywiązujących wagę to, to myślę, że nie, nie odróżnią ich od siebie. Jedyny element, który no tutaj jest sto procent pewności nie można mieć, ale mam podejrzenie do przedniego zderzaka, który może troszkę różni się odcieniem i, i mam podejrzenie do niego, że może on był lakierowany, ale tak cała karoseria, jeśli chodzi o blachy, są w pierwszym lakierze, jak to się mówi. Koła. Koła mamy siedemnastocalowe. No i te opony to są takie opony, że przydałoby się pomyśleć o ich wymianie, ponieważ one są od nowości, są z piętnastego roku, czyli no dziewięcioletnie gumy, no to już nawet patrząc na bieżnik, że jakby niby jest ok, nawet bardzo ok w stosunku do przepisów, ale już dziewięcioletnie gumy z jakimiś tam spękaniami, no to już niekoniecznie, więc powinno się to wymienić. Tarcze hamulcowe z przodu z lekko wyczuwalnym rantem, ale na pewno zawierają się jeszcze w wymiarach. Jeśli chodzi o tył, no to z tyłu oczywiście opona też oryginalna i tutaj tarcza bardzo ładna, więc nie ma tematu, nie ma tematu hamulców. Co jeszcze? Ciekawostka. Znaczy oprócz ciekawostki to jeszcze pokażę Wam tutaj tak. Jest na nadwozie dwukolorowe, więc zobaczcie już w piętnastym roku i, i w czarne lusterka, czarne słupki, czarny dach. Fajnie to bardzo wygląda i no w ogóle fajnie się prezentuje ta, ta Vitara. Eee, z zewnątrz aktywny tempomat. Tutaj ma reflektory LEDowe do jazdy dziennej. Tutaj klasyczne reflektory z soczewką. Aż się proszą, żeby jakiegoś LEDa po-, zapodać. Mm, idziemy do środka. Nie wspominałem, ale jest skrzynia automatyczna, to bardzo rzadka rzecz i napęd na cztery koła allgrip, więc dwie fajne opcje w takim małym y, suwie. Silnik to jeden sześć, sto dwadzieścia koni, więc taka lubiana jednostka. W środku mamy elektrycznie sterowane szyby razy cztery, lusterka elektrycznie regulowane i składane. Tutaj jest jakaś tam kontrola zjazdy, to nie wiem co to jest, tu wyłącznik tych systemów takich tam kolizyjnych i tu wyłącznik start-stop, tu S P z A S R-em i światła przeciwmgłowe. Kierownica mm, skórzana i do tego ładna, bez jakichś specjalnych uszkodzeń. Dobrze się trzyma po tylu latach. Aktywny tempomat.
Zestaw głośno mówiący, sterowanie radiem. No i tu mamy też taki powiew nowoczesności, bo już zobaczcie, w piętnastym roku w Vitarce radio dotykowe, no to jakby powiedzmy, no ale dotykowe w pełni, żadnego guzika nie ma mechanicznego. No i jest jeszcze z, z Android Auto czy Apple CarPlay. I ma tutaj oczywiście też dużą kamerę, więc to, to fajna rzecz i cieszy. Klimatyzacja jest automatyczna, no i podgrzewane fotele. Mamy kierowcy, pasażera e, słabiej, mocniej. Nie wspominałem jeszcze o przebiegu. Ma dziewięćdziesiąt niecałe pięć tysięcy kilometrów. Tak jak wspominałem, Vitara miała jedną właścicielkę. Pani bardzo dorosła, bo mam tu nawet kartę pojazdu, ale to już nie ma co tu wspominać o tym. I historia serwisowa jest, historia serwisowa jest początkowo w A S O Suzuki, czyli do dziewiętnastego roku mamy A S O Suzuki przy przebiegu czterdzieści trzy, czyli połowa tego przebiegu, no a później już gdzieś tam. Oczywiście wóz krajowy przez wszystkie lata, więc mamy, mamy wszystkie badania techniczne w, na historia pojazdu kropka gov kropka p l, więc przebieg w pełni udokumentowany i oczywiście przebieg jak zwykle to u mnie zapisywany na fakturze. I przebieg, a nie stan licznika, bo to też może robić różnicę. Tu mamy łopatki do skrzyni biegów. Skrzynia jest sześciobiegowa. No i, i co? I chyba tutaj tyle. No idziemy, zajrzymy pod, pod maskę, pokażę Wam, co tam, co tam siedzi. A tutaj normalny czterocylindrowy silnik jeden sześć, sto dwadzieścia koni. No i jeszcze tu mamy jakieś tam różne wymiany, wymiany olejów. Ładnie, czysto, w terenie na pewno nie jeździła. Ups. Wygaszę ją może, żeby nie hałasowała. Chociaż nie hałasuje zbytnio. Przyciemnione szyby ma także z tyłu, raczej pewnie fabrycznie, aczkolwiek to nie ma znaczenia, czy folia, czy fabrycznie. No i tutaj ładna, czysta kanapa. Bagażnik nie jest jakiś bardzo wielki. Tu jest jeszcze drugie dno, więc no ta półka to właściwie jest do, do wyjęcia, do wyrzucenia. No i wtedy bagażnik się zmienia diametralnie, jest dużo, dużo większy. A tu pod spodem jeszcze, jeszcze miejsce na jakieś tam drobne rzeczy. Zestaw naprawczy, yy, i czyli lewarek, yy, kompresor i dezodorant do opony, których nie lubię, nie lubią wulkanizatorzy. Pokażę Wam grubość lakieru.
dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery, sto trzynaście, sto sześć, sto, prawe tylne drzwi, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dziesięć, sto trzydzieści sześć, pokrywa bagażnika sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści osiem, sto siedemnaście, sto trzydzieści sześć, sto cztery, dziewięćdziesiąt siedem, sto siedem, sto dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, no i pokrywa silnika dziewięćdziesiąt siedem, więc cały pojazd z oryginalnym lakierem. E, już mnie tu wszyscy atakują. E, kilkadziesiąt zdjęć zobaczycie na autoprofesja kropka com kropka p l. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, idę do klientów, cześć.